Cześć, jestem Ada i jestem uczennicą drugiej klasy technikum hotelarstwa Zespołu Szkół nr 2 w Tarnobrzegu. Przed wyborem kolejnej szkoły długo zastanawiałam się, jaki kierunek obrać w dalszej edukacji i co tydzień miałam inny pomysł. Pomyślałam, że może mam talent w dłoni i pójdę w kierunku rysunku. Pomińmy to. Gry na gitarze i muszę przyznać, że szło mi naprawdę dobrze. No, może jednak nie. Modelingu, fotografii, gotowania. I prawie się poddałam. Aż w końcu trafiłam na ofertę nie do odrzucenia. Więc rozsiądź się wygodnie, bo teraz opowiem Ci, kim będę. Aspiruję na menadżera hotelu. Aktualnie znajdujemy się przy recepcji zwanej sercem hotelu. Podczas pięcioletniego kształcenia mamy możliwość nabycia wiedzy o recepcji, jej zadaniach, ważnej dokumentacji i oczywiście o zasadach przyjmowania gości w obiekcie. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszystkim przypada do gustu papierkowa robota. Dlatego też zapraszam do restauracji hotelowej. To tutaj dbamy o podniebienie gości. Liczą się sycące, atrakcyjne dania, smakowite i różnorodne napoje oraz estetyczny sposób podania. Room service, poranna herbata czy kawa, ewentualnie śniadanie kontynentalne. Tego wszystkiego nauczyłam się właśnie w tej pracowni. A dla smakoszy mogę dodać, że to, co zostanie przygotowane, jest degustowane przez nas, ponieważ dobry hotelarz wie, co podaje gościom. Ważną rzeczą w pracy hotelarza jest dbanie o komfort gościa. Dlatego też odbywamy zajęcia praktyczne, na których uczymy się technik przygotowywania jednostek mieszkalnych oraz room serwisu.
Jak widać, gość jest naprawdę zadowolony z wykonanej usługi. To główny powód, dlaczego uwielbiam ten zawód. Uśmiech i komfort gościa jest najważniejszy dla hotelarza.